Chrystusie Panu. Właściwie można by było powiedzieć, że kazanie już dzisiaj zostało wygłoszone. Jezusowe kazanie. Odczytana Ewangelia to fragment kazania na górze, a zawiera ona najważniejsze części nauczania Jezusa. Jest wreszcie także streszczeniem dobrej nowiny. A osiem błogosławieństw, które przed chwilą słyszeliście, jest jakby sercem Jezusowego kazania. Jakie to kazanie ma znaczenie dla nas, dla naszego życia? Czy jest ono aktualne, czy może już niemodne? Jezus uczy nas, jak być szczęśliwym, bo błogosławiony to znaczy szczęśliwy. Co to znaczy być szczęśliwym po Bożemu? Jego słowo o szczęściu budzi w nas niepokój, czasem gniew, niekiedy opór albo nawet bunt. Jak być szczęśliwym w biedzie, w poniżeniu, w zapomnieniu o sobie, w pokornym służeniu innym ludziom. Mam się weselić i mam się radować z tego powodu, że jestem bity, wyśmiewany, wyszydzany dla imienia Jezusa. Czy tak wygląda życie szczęśliwe? Życie piękne? Życie, które warto przepędzać w naszym, w naszej codzienności. Powiesz, że tego wszystkiego zaznają pod dostatkiem. To, co Jezus mówi, O tych wszystkich naszych troskach, o naszej biedzie, o naszych trudnościach ze współżyciem z bliźnimi, o tych naszych niepokojach, kiedy wali się świat. I powiesz, ja tego wszystkiego nie chcę uznawać za szczęście, albowiem to wcale nie jest szczęściem przeżywać te wszystkie troski i to życie jest takie trudne, takie ciężkie, że naprawdę Pan Jezus chyba sobie żartuje, kiedy mówi, że akurat wtedy, kiedy najbardziej mnie coś boli, że wtedy powinienem być szczęśliwy. Czy może być jednak prawdziwe szczęście zdobyte w łatwy sposób? Każdy z nas w końcu powie, życie szczęśliwe zdobywa się w trudzie i w zmaganiu. Przypominam sobie słowa młodzieńca z opolskiego liceum, gdy spotkaliśmy się gdzieś na drodze. Mówi w pewnym momencie, proszę księdza, czy ksiądz wie, dlaczego ja wierzę Ewangelii? No powiedz mi, dlaczego wierzysz Ewangelii? Dlatego, że jest taka trudna i wymagająca. Dlatego, że jest taka trudna i wymagająca. Przypominają mi się słowa papieża Jana Pawła drugiego, który powiedział w pewnym miejscu do młodzieży: wymagajcie od siebie nawet wtedy, gdyby inni od was nie, nie wymagali. Nie ma nic naprawdę pięknego, dobrego bez trudu, bez cierpienia, bez wymagań, bez poświęceń, bez pracy, często bardzo nawet ciężkiej. Jezus wyszedł na górę, usiadł i zaczął mówić.
Bóg często tak czyni w historii naszej ziemi, że w jakiś sposób wzywa nas na górę. Czy to wtedy, kiedy Mojżesza zaprosił na górę i tam z nim rozmawiał, a potem na tej samej górze wręczył mu także tablicę z przykazaniami, czyli streszczeniem tego, jak powinien człowiek postępować. Na górze Pan Bóg zawarł przymierze z ludźmi. Pan Jezus, mówimy często, wyszedł na górę i tam się modlił. Czasem nawet prosił, wy tu zostańcie, a ja pójdę na górę, aby się modlić. Czasem trzeba znaleźć się i w samotności, i w ciszy, w odosobnieniu, ażeby wejść w siebie, w swoje sumienie, zobaczyć, na jakiej ja jestem drodze. Czy ja idę właściwą drogą, czy może idę fałszywymi ścieżkami, które prowadzą donikąd albo do śmierci wiecznej. Dzisiaj, kiedy świat nie pozwala nam, aby być w ciszy. Dzisiaj wszędzie jest szum, jest ostra muzyka, są tylko problemy, są tylko nieszczęścia w wiadomościach różnego rodzaju, ale jakże mało jest ciszy. Takiej ciszy, która jest błogosławioną, która nam pozwala, abyśmy się zastanowili nad sobą. Bo czasem sami unikamy ciszy, żeby sumienie do nas nie przemówiło, żeby nie ruszyło nas, żebyśmy nie mieli jakiejś pretensji do siebie samego, że jesteśmy źli, że błądzimy, że naprawdę bliźnim często szkodzimy, że w nas nie ma miłości tej prawdziwej, tej nie tylko ze słowa, ale tej z życia codziennego. Trzeba właśnie, abyśmy stanęli przed sobą w prawdziwej, w prawdzie. A życie nasze jest właściwie taką wędrówką.
Czasem nawet trzeba w tej wędrówce iść sam, nie liczyć na czyjąś pomoc. Nieraz trzeba, żeby wejść na górę, liczyć na własne siły. I taka wędrówka pozwala nam stanąć blisko Boga. A wtedy wszystko jest inne. Wczoraj powiedział kardynał Grocholewski do nowego biskupa w Krakowie: życzę ci, ażebyś pamiętał, że nie ma lepszych sposobów na swoją misję, swoje życie, swoje wielkie troski, jak życie w modlitwie. Najpierw modlitwa. Jeśli modlitwy zabraknie, wszystkie nasze rzeczy właściwie stają się bardzo marne i nie służą ku dobremu. Bez modlitwy nasze życie często jest bardzo, bardzo marne. Wydaje się, że jest odwrotnie. Dzisiaj ludzie uważają, że na modlitwie jest czas stracony. Szkoda czasu, czas szybko płynie, a ty jeszcze tam spędzasz ten czas w kościele. Co ci to daje? To ci wszyscy, którzy jeszcze nie są szczęśliwi, nie modlą się. Oni jeszcze się karmią złudzeniem, że tu znajdą szczęście, że w jakiejś loterii znajdą szczęście, że w jakimś wygranym takim czy innym konkursie, że wtedy, kiedy akurat będą nas wszyscy chwalić. Tymczasem to szczęście jest wtedy, kiedy jesteśmy blisko Boga. Jak się cieszę i wdzięczny jestem za wszystkich, których kiedykolwiek spotkałem w moim życiu. Między innymi choćby dziękuję za to, że gdy byłem, pracowałem na wsi jako proboszcz wcześniej. Kiedyś idę w stronę kościoła, spotykam starszego człowieka, parafianina, osiemdziesiąt lat.
I zaczyna opowiadać. Proszę księdza, idę do kościoła i chodzę często, bo ja już jestem na ukończeniu mojego życia. I już coraz to częściej myślę, jak to życie mi upłynęło. I jestem wdzięczny Bogu, że wiarę uchroniłem, że modlitwę uchroniłem, że nie wstydzę się swojej wiary, że upominam także swoich wnuków, kiedy czasem chcą własnymi drogami chodzić. Moje sumienie nie wyrzuca mi czegoś bardzo ciężkiego. Z nikim nie mam jakichś strasznych gniewów. I dlatego jestem coraz spokojniejszy, choć coraz trudniej mi iść do kościoła, ale coraz spokojniejszy o moją wieczność. Ale jeszcze inne spotkanie miałem z matką, która miała pięcioro dzieci, a więc rodzina naprawdę duża. Przed, opowiada, przed trzynastu laty, gdy byłam w ciąży z trzecim dzieckiem, z Karolinką, potrzebna mi była pomoc medyczna dla mojego dziecka. No i po rozmowie, po oględzinach lekarskich, a trafiłam na doktora, który po zbadaniu dziecka powiedział: no i co z tą ciążą zrobimy? A ja do niego mówię: no rodzimy. Pani jest niemądra. Pani wie, że pani nie może urodzić to dziecko, bo to na pewno pani zdrowiu nie będzie służyć. I potem jeszcze inne jakieś tam rzeczy opowiadał, złe, że aż mi przykro było, jak może lekarz tak, który leczy, jak może tak okrutnie człowieka zmanipulować.
Dlatego po jakimś czasie powiedziałam, nie, dziękuję bardzo. Wściekł się wtedy. Nawet mi nie wziął żadnej zapłaty. Będzie pani żałować. A ja poszłam do innego lekarza i wszystko pięknie się ułożyło i Karolinka jest zdrową, a ja także żyję, mam już nawet pięcioro wszystkich. Popatrzmy się, jakże różne jest, są rodzaje tego szczęścia. Tego doktora, który widać wiary nie miał i uważał, że jej on daje szczęście w tym, że poleca jej, aby ona się pozbyła ciąży. A ona tymczasem uważała, że szczęśliwa jest wtedy, kiedy może rodzić dziecko i wychować je. Drodzy bracia i siostry, jeśli ktoś idzie za Jezusem, to na pewno prędzej czy później odczuje błogosławieństwo. I to, że jest błogosławiony, i to, że jest kochany, i to, że na każdym kroku Bóg go strzeże. Patrzmy się na, ta, na tą naszą dziewczynę, która jako wolontariuszka pojechała gdzieś aż do Boliwii, ażeby tam pouczać dzieci religii. A swoje życie młode, dwadzieścia cztery lat, piękna dziewczyna. I pięknie grała na gitarze, i pięknie śpiewała. I była jeszcze na spotkaniu z Ojcem Świętym w Krakowie. I tam także szumiała na całego, chwaląc Boga. Wydaje się, ktoś mówi, co z tego ma? A ona jest szczęśliwą w niebie. Albowiem człowiek wierzący jest szczęśliwy, kiedy nawet cierpi dla imienia Bożego. Kiedy przeżywa różne problemy, kiedy musi nieraz iść, tak jak jego mistrz, drogą krzyżową. I nawet może być ukrzyżowany, ale jest szczęśliwy, bo zaufał Panu i Pan go ze wszystkiego wyprowadzi, choćby nawet największego zła, cierpienia, nawet śmierci. Amen.